Witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Wiecie, jaki już dzisiaj będzie model prezentowany w unboxingu Vintage. No i oczywiście jest to jedna z moich ulubionych firm, mianowicie będzie to Ki-44 z legendarnej firmy Hasegawa. Każdy mój rówieśnik, czy też starszy kolega, który zaczynał przygodę z modelarstwem w latach 70., po obejrzeniu filmu Tora, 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 czy też Bitwy o Midway, marzył o samolotach japońskich. Ja swoją drogą po przeczytaniu wspomnień pilota kamikadze też chciałem zdobyć modele samolotów, którymi latali kamikadze. A nie zawsze było to możliwe. W każdym razie, jeszcze raz, dzisiejszym bohaterem będzie Ki-44 2, ale nie tylko. Zapraszam Was na rys historyczny. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci. I tak jak wspomniałem na wstępie, widzicie w tej chwili na ekranach bohatera dzisiejszego unboxingu. Będzie nim japoński samolot myśliwski Nakajima Ki-44-II Tojo. W momencie, kiedy nad wyspami japońskimi zaczęły pojawiać się duże formacje amerykańskich bombowców B-29, dowództwo japońskie podjęło decyzję o stworzeniu nowego myśliwca, samolotu zdolnego do obrony wysp japońskich właśnie przed nalotami amerykańskich formacji bombowych. Miał ten samolot zastąpić Ki-43 Hayabusa, zwanego w nomenklaturze Oscar. Projektanci japońskich sił powietrznych postanowili odejść od wcześniejszych specyfikacji dotyczących manewrowości samolotu i skonstruowali samolot charakteryzujący się dużą prędkością i wysoką prędkością wznoszenia. Ki-44 Sioki w nomenklaturze aliantów oznaczono go nazwą Tojo od Hidekiego Tojo, japońskiego generała dowódcy cesarskiej armii. Ki-44-II był zdolny do osiągnięcia wysokości 4000 stóp w mniej niż 5 minut i osiągał prędkość 373 mil na godzinę. I tutaj stworzono idealny myśliwiec do zwalczania formacji bombowców.
Ki-44-2 był zbudowany w trzech odmianach. Ki-44-2A uzbrojony był w dwa karabiny maszynowe kalibru 7,7 mm. Zamocowane one były w kadłubie i dwa karabiny 12,7 mm w skrzydłach. Zbudowano jednak relatywnie mało egzemplarzy tej wersji. Najliczniej produkowanym był model 2B, czyli Ki-44-2B, uzbrojony w cztery karabiny maszynowe kalibru 12,7 mm, po dwa w kadłubie i skrzydłach. Trzecią odmianą był model 2C z czterema działkami HO-3 kalibru 20 mm, przeznaczony głównie właśnie do zwalczania B-29 nad wyspami japońskimi. Myśliwce Ki-44-2 wprowadzono pierwszy raz do walk w Chinach, Birmie i Malezji. Powierzono im także misję obrony pól naftowych w Palembang na Sumatrze. Później używano ich w wersji Ki-44C do przechwytywania, jak wcześniej wspominałem, B-29 nad wyspami japońskimi, w walce przeciw którym były nadzwyczaj skuteczne. Zdaniem załóg tych bombowców to właśnie one stanowiły największe zagrożenie dla wypraw bombowych amerykańskich bombowców, mimo że w późniejszej fazie wojny jeszcze kilka modeli myśliwców japońskich były zdolnych osiągnąć pułap operacyjny B-29 i je przechwycić. Niektóre Ki-44-2C były wyposażone w dwa karabiny maszynowe kalibru 12,7 mm w kadłubie i, uwaga, dwa działka HO-301 kalibru 40 mm, mające jeszcze skuteczniej zwalczać B-29. Jednak ze względu na małą prędkość wylotową pocisków były one skuteczne z krótkiego dystansu i tu zaczęły siły japońskie ponosić spore straty, jeżeli chodzi o Ki-44. Zamiast HO-301 zastosowano w tym momencie HO-203, czyli działko kalibru 37 mm, charakteryzujące się dużo większą prędkością wylotową, ale również nie wprowadzono ich do uzbrojenia na większą skalę. Do zakończenia produkcji w 1944 roku wyprodukowano 1167 egzemplarzy myśliwca Sioki w wersji Ki-44-2 i Ki-44-3.
Co nie jest imponującą liczbą w porównaniu z innymi samolotami myśliwskimi zbudowanymi podczas II wojny światowej przez Cesarstwo Japońskie. Stało się jednak tak głównie dlatego, że japońscy piloci nie lubili na nich latać ze względu na słabą zwrotność i dużą prędkość podczas lądowania w porównaniu z innymi myśliwcami, na których zwykle latali. Mimo to w momencie rozpoczęcia nalotów na Wyspy Japońskie przez bombowce B-29, Ki-44 były jedynymi myśliwcami zdolne je przechwycić. Jego następcą został Ki-84 Hayate, oznaczony w kodzie aliantów jako Frank. Oba modele Ki-43 oraz Ki-84 zostały oczywiście również wyprodukowane przez japońską firmę Hasegawa, ale uwaga, oraz przez polską firmę Arma Hobby w skali 1:72. Linki do obu modeli znajdziecie w opisie pod filmem. I teraz zapraszam Was na unboxing. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci. Tak prezentuje się pudełko z modelem Ki-44 od Hasegawy. Jest to wydanie z 1981 roku. Ten model pojawił się w ogóle w sprzedaży po raz pierwszy w 1972, a uwaga, w 2020 roku pojawiło się wznowienie i jest to model z działkami 40 mm. Ale my skupimy się na wydaniu czwartym z 1981 roku. Co jeszcze nam producent tu pokazuje na pudełku? Jedno z malowań, jakie znajdziemy w środku. Następnie mamy listę modeli, jakie ukazały się do chwili obecnej od Hasegawy. Zapewne nie są to wszystkie modele. W środku znajdujemy instrukcję oraz torebkę z częściami plastikowymi i kalkomaniami. I co mamy w instrukcji? No to jest standardowa instrukcja od Hasegawy. Mamy archiwalne zdjęcie Nakajimy Ki-44. No i tutaj mamy od razu wyszczególnione, że w tym zestawie znajdują się części do wykonania Ki-44-1 późnej produkcji. Następnie mamy Ki-44-2 wersja A i Ki-44 wersja 2B.
Krótki rys historyczny tego samolotu, no i następnie mamy malowania. W zależności tutaj na przykład mamy malowanie do wersji 1 późnej produkcji, następnie tu znajdujemy wersję drugą B, następnie też B, tutaj mamy znowu malowanie do Ki-44 2A, no i malowania w różnych rzutach, tak? Bo mamy tutaj po boku, a następnie mamy malowania, układ plam w danym malowaniu. Co jeszcze nam tutaj producent podaje? Nic więcej tak naprawdę. No i tutaj już schemat składania modelu. I mamy tak samo pokazane, które elementy wybrać do poszczególnej wersji. No i tu się ucieszyłem, już widzę, się cieszę, ponieważ model zawiera pilota. No model jest bardzo prosty, więc to jest model idealny dla modelarzy początkujących, ale nie tylko, posłuchajcie. O, i widzę tutaj również jeszcze dodatkową figurkę. No i tu jest następnie musimy uważać przy użyciu oszklenia do kabiny, ponieważ mamy tutaj oszklenie do kabiny dla wersji Ki-44-1, a następnie do Ki-44 2A, jak i również B. Tu mamy od razu canopy pokazane. No i mamy dodatkowego jeszcze figurkę pilota, stojącego pilota, salutującemu temu, który siedzi w kabinie. Co następnie tu mamy? Nazwy oczywiście części, antena, jak pomalować śmigło, jak pomalować oczywiście figurkę pilota i czy coś jeszcze mamy? Tutaj mamy taką instrukcję. Oczywiście tutaj mamy też opisane, do jakich jednostek i gdzie stacjonowały dane modele. Więc tu na przykład mamy Filipiny, 44 rok, a tutaj akurat już dalej widzę, nie za bardzo jest to opisane i nie będę... A, tutaj mamy, posłuchajcie, Kashiwa, baza powietrzna Kashiwa, czerwiec 45 rok. I na nim latał, to jest Ki-44 2B, i na nim latał Yoshida.
No to mamy omówioną już instrukcję, czytelna, prosta instrukcja, bez żadnych wodotrysków. A teraz tak prezentuje się zafoliowane ramki z kalkomaniami. Myślę, że spokojnie można użyć tych kalkomanii. Oczywiście po wcześniejszym, powiedzmy, usunięciu tutaj pól, które pożółkły. A tak prezentuje się cały zestaw, czyli mamy dwie ramki z elementami plastikowymi w kolorze szarym dla modelu oraz przezroczystą ramkę z dwoma osłonami kabin, w zależności od wykonanej wersji. Zestaw kalkomanii. No już ząb czasu widać, że wkroczył, nadgryzł trochę te kalkomanie, ale powiem Wam, że przy odrobinie szczęścia można ich spokojnie użyć i postaram się te kalkomanie właśnie zużyć na ten model, tak żeby nie było to, że kalkomanie będą dużo, dużo nowsze. I na pierwszy rzut ramka moim zdaniem A. Tu zaznaczę, że właśnie kiedyś do samolotów dodawano, przynajmniej Hasegawa dodawała takie tabliczki, gdzie było napisane, jaki to jest model, w jakiej skali. Bardzo fajna rzecz, można było sobie na przykład wykonując podstawkę zamontować właśnie tego typu emblemat. No i tutaj mamy już pierwsze części. Widzimy, że jest fragment kabiny, zbiorniki z paliwem, wlot powietrza, osłona śmigła. No i tu mamy dwóch pilotów. Jeden jest do kabiny, drugi właśnie stojący obok, salutujący pilotowi, możliwe, że kamikadze, ponieważ te samoloty były używane właśnie również pod koniec wojny przez pilotów kamikadze. No i teraz mamy skrzydła. Wszystkie linie podziału są wklęsłe. Detal jest odpowiednio dodany do danych powierzchni do skali 1,72. Zapewne dzisiejsi producenci daliby tutaj dokładne nitowanie i jeszcze więcej linii podziału. No ale tu mamy rok 72, a ten model jest z 81, czyli praktycznie no 9 lat później wydany.
I do tej chwili nie miałem nigdy, powiem Wam, problemów ze złożeniem modeli właśnie od firmy Hasegawa, a jeżeli chodzi o użycie szpachli, no to było to minimalnie. No i kolejna ramka, na której znajdziemy właśnie elementy silnika, wlotu powietrza, kadłub lewy, prawy, śmigło, osłona silnika, osłony tak samo goleni podwozia i tu warto zaznaczyć, że widać, że tutaj są one pokazane w całości i należy je rozciąć, ponieważ są w wersji złożonej do schowanego podwozia. Bardzo ciekawie jest tak samo zrobione już tutaj koło tylne. Jest ono już w kadłubie. Tutaj mamy znowu element do wersji właśnie, która ma schowane to koło i jest to osłona koła, którą należy po prostu rozciąć, aby wykonać w wersji lotniskowej. I tutaj mamy osłonę goleni, specjalne nacięcia, żeby nie sprawiło problemu, po prostu rozcięcie tych osłon. Pomyślane to było też pod względem takim, że jakby możemy zasłonić wnęki, gdzie chowają się w skrzydłach podwozia przed malowaniem, bo tutaj należy tego specjalnego koloru użyć zielonego i dzięki temu możemy spokojnie malować dalej samolot, a jeżeli nam się troszeczkę coś wleje, no to możemy to później skorygować pędzelkiem. Zresztą to były czasy, kiedy tak naprawdę modele malowało się pędzelkiem. Następnie tutaj mamy koła, osłonę silnika, golenie. Tutaj mamy tak samo celownik do wersji 1, którego nie używamy w przypadku wersji 2. No i oczywiście tutaj jest antena. Jak wygląda osłona silnika? Prezentuje się ona w ten sposób. No i teraz tak, śmigło wygląda tak. Elementy silnika. No i sam kadłub. Powiem Wam, że jak na tamte czasy, myślę, że na dzisiejsze czasy ten model jest naprawdę wykonany bardzo, bardzo precyzyjnie. Bo widząc dzisiaj, oglądając jeszcze niektóre firmy z południa, szczególnie wydające shortruny, o tutaj widzę jest nadlewka, ale to żaden problem, no to powiem Wam, że do tych rany 81, 44 lata. Tak? Dobrze liczę? Dobrze liczę.
Tu jeżeli chodzi o stert z tyłu, no to jest on w całości zrobiony i aby prościej było wkleić oczywiście kadłub tylny, żebyśmy nie musieli tego oddzielnie robić. Oczywiście wytrawni modelarze mogą to poprawić. A, stateczniki jeszcze tutaj tylne. Moi mili, no i to wszystko. Wszystkie elementy wam... Ach, tu jest jedna rzecz, która mnie teraz zastanowiła. Ten element. To jest podstawka dla pilota, który salutuje. A i może jeszcze, przepraszam, bo bym znowu pominął oszklenie. Proszę bardzo, tak prezentuje się oszklenie. Jest ono klarowne. Widzimy też osłonę oszklenia, czyli cały szkielet. Tu jest do wczesnej wersji, znaczy wersji 1 późnej produkcji, a tu jest już do wersji 2. A właśnie, jedna rzecz, jakie tu możemy wersje zrobić? Dobrze, tutaj mamy w skrzydłach zamontowane działka 20 mm, czyli jest to 2B. I tutaj proszę bardzo, jeżeli dobrze słuchaliście rysu historycznego, no to już zapewne wiecie, jaki model można wykonać właśnie z tego zestawu. No i to już koniec. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam oczywiście, wiecie do czego, zresztą zaraz zauważycie. Dziękuję za uwagę. Do następnego unboxingu. Pozdrawiam Was. Cześć.